Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w to słoneczne, bardzo ciepłe majowe popołudnie, które spędzimy sobie nad zbiornikiem Rybnik w Silnie pod Toruniem. Celem naszej dzisiejszej wyprawy są ryby łowione na method feeder, czyli coś, co już jakiś czas temu na kanale zapowiadałem. Przechodzimy od słów do czynów, ale zanim pogadamy sobie o szczegółach, zabieramy się najpierw do roboty, przygotujemy wszystko, wrzucimy zestaw do wody i zaczniemy łowić. Także zapraszam na film. Zaczynamy! Najpierw sobie wszystko przygotujemy. Sprzęt już mam rozłożony, o sprzęcie za chwilę. Natomiast no, przygotować sobie jeszcze trzeba wszystko, na co będziemy łowić. Oczywiście coś, co będziemy ładować do koszyczka, do podajnika. Ja mam przygotowany tutaj tak na pierwszy rzut zanęta z Profesa, zanęta przeznaczona właśnie do method feedera. Jest to zanęta mokra, czyli w zasadzie po otwarciu paczki już gotowa do użycia, nic z nią nie muszę robić. I tak samo pellet. Pellet też już jest z serii tych nawilżonych, pellet ready, czyli jego też no nie trzeba już przygotowywać. Chyba że chcemy to jakoś mocniej nawilżyć, troszkę mocniej skleić, tak żeby praca była troszeczkę dłuższa, żeby dłużej nam to pracowało, no to jak najbardziej możemy sobie delikatnie ten pellet czy tą zanętę dowilżyć. I w pierwszej kolejności no to pellet waniliowy i zanęta Robin Red Morwa. Ja sobie to wszystko zaraz tutaj wsypię. Aha, no i oczywiście jeżeli chodzi o włos, bo przynętę tutaj zakładać będę na włos, to ja w pierwszej kolejności pobawię się dumbellsami. Dumbellsy też Profesa 7 na 10 mm. Tutaj mam kwas masłowy, czyli coś, co uważam powinno sprawdzać się chyba na każdej wodzie. Truskawkowy krem, wanilia, czyli taki klasyk. To są takie dumbellsy, pop-upy, czyli pływające, jeszcze do tego smużące, 6 na 11, troszeczkę mniejsze. Tutaj mam też kwas masłowy i pelety, truskawka i kryl. O. Zobaczymy, co nam się dzisiaj będzie sprawdzać. Więc ja sobie teraz to wszystko szybko przygotuję, a zanim będę miał to gotowe i zanim zaczniemy łowić, zobaczcie sobie hol z mojego poprzedniego wypadu, również na method feeder. Udało się, to był bardzo krótki wypad, ale udało mi się gdzieś tam namierzyć i złowić jakiegoś niewielkiego karpika. Więc wy sobie zobaczcie ten hol, a ja zabieram się do roboty i za chwilę wracamy. Karpik co prawda niewielki, ale jednak karp, więc wydaje mi się, że chyba jednak zostałem karpiarzem. O, w to drzewo mi chce wejść. Trochę go trzeba siłowo.
Żeby mi tu nie poszedł. O, nieduże. O, karpik chyba. O. Karpiczek. O, taki maluszek. Na metodę, ale z dalekiego dystansu, więc jakaś tam zabawa była. O. Dobra, wypuszczamy go. Pyk i do wody. Wszystko mam już gotowe, zestaw wrzucony do wody. Teraz można posiedzieć i się porelaksować. Chociaż method feeder z założenia wymaga tego, aby trochę jednak tym kijem popracować. Tutaj nie przygotowujemy łowiska, jakoś nie nęcimy go wcześniej, przed samym łowieniem też nie wrzucamy nie wiadomo ile kul zanętowych, czy ziaren, czy czegokolwiek. Tutaj raczej chodzi o takie łowienie punktowe i głównie też chodzi o to, że w tym punkcie, w którym podajemy zanętę, dokładnie w niej ma się znajdować nasza przynęta. Do method feedera są specjalne koszyki, tak zwane podajniki o specjalnej budowie. Są do tego foremki. Do takiej foremki wrzucamy sobie najpierw nasz haczyk z włosem z przynętą, to zasypujemy sobie zanętą, bądź peletem, bądź mieszanką peletu z zanętą, kto jak woli. W to wciskamy sobie nasz podajnik i ładnie odciskamy. Foremka ładnie formuje nam taki kształt i to wszystko zbija w całość. Mamy tą zanętę czy ten pelet, w tym jest zatopiona nasza przynęta i to wszystko podajemy do wody. Konstrukcja takich podajników jest taka, żeby dno tego podajnika zawsze uderzyło w dno łowiska, tak żeby ta kubka uformowanej zanęty czy peletu ładnie nam się prezentowała. To wszystko zaczyna nam pracować i powoli uwalniać i odsłaniać zatopioną w tym wszystkim przynętę. No i tutaj głównie chodzi o to, że ta ryba jak sobie pływa, szuka sobie jakiegoś pożywienia, natrafi właśnie na tą naszą kubkę tej zanęty czy peletu, to dokładnie w tym miejscu tam znajduje się również nasza przynęta. No jest duża szansa, że ryba po prostu tą przynętę również zassie.
I się zatnie. Teoretycznie powinna zaciąć się sama, bo to są zestawy no takie samo zacinające się, krótki przypon, przynęta na włosie, więc tak karpiowo dosyć. Więc tu się ta ryba sama powinna zaciąć. No i tym koszykiem trochę jednak tej ryby też trzeba poszukać. No niektórzy łowią tak, że łowią właściwie ze stoperem, rzut, ileś czasu wyciągają rzut i tak przerzucają, szukają, gdzie ta ryba się znajduje. Ja dzisiaj to tak typowo na leniucha pojadę. Ja się tej metody też tak naprawdę uczę. A mało tego, dzisiaj chcę taki sobie typowy relaksik zrobić, dlatego to przerzucanie nie będzie zbyt częste. Aczkolwiek coś tam tak czy inaczej pokombinuję też z przynętami. No i zobaczymy. Zresztą tutaj w tym miejscu, w którym jestem, no jest już sprawdzone, że ryby raczej biorą tuż za trzcinką, która się znajduje po prawej stronie mojego miejsca. Tak po prostu z kosem w prawo trzeba cały ten zestaw podać i przy tej trzcince lubią się kręcić ryby i tam brać. Jakiś czas temu brały tutaj praktycznie cały dzień, teraz biorą albo rano, albo wieczorem, więc czekamy do wieczora. Wcześniej trochę tutaj pomacam, ale raczej spodziewam się, że wieczorem coś tutaj się zadzieje. Jakieś 2 czy 3 tygodnie tutaj też byłem. Miejsce jest o tyle trudne, że jak się zarzuci za daleko tej trzciny, te ryby, te niewielkie karpie, które tam pobierają tą naszą przynętę, od razu napierają w tą trzcinę, więc tutaj trzeba bardzo szybko, siłowo tą rybę z tych trzcin wyciągać. Tak też było te 2-3 tygodnie temu, gdy tutaj siedziałem. 3 ryby straciłem właśnie w ten sposób, że one od razu poszły mi w tą trzcinę, nie zdołałem ich tam zatrzymać. Zresztą zobaczcie sami, jeden z takich nieudanych holi udało mi się wtedy nagrać. A my wracamy zaraz do łowienia. Jest coś? No jest rybka. O! Oj, chyba się coś tam poszedł. Za bardzo mu dałem, poszedł w trzcinę. Tu jeszcze zobaczymy, bo mamy po sąsiedzku sobie siedliśmy. Też method feeder.
Też method feeder. Feeder.
Feeder.
Feeder.
<laughs> Jak to tam się wymawia.
Feeder.
Także mamy dwa stanowiska obok siebie, więc będziemy sobie sprawdzać na trochę takim szerszym odcinku.
Feeder. Tak. Już na haczyku bezzadziorowym założony jest smużak, bamber smużak, tygrysi orzech.
O.
Na haczyk nadziałem kilka pinek dla zachęty.
A w podajnik co?
Zanęta.
Pelet.
Podajnik idzie pelet zanętowy.
No ja też przerzucę. Zobaczymy. Ściągniemy zestaw. Czasami może zdarzyć się tak, że po ściągnięciu zestawu w tej foremce nam coś zostanie, a czasami zostaje nam całość. To jest znak, że zanęta albo pelet są rozrobione, są przewilżone albo zbite za mocno. Tu jak widzicie po wyciągnięciu mam wszystko puste, więc wszystko prawidłowo mi z tego podajnika wyszło. Więc zabieramy się za kolejne nabicie. Ja tą foremkę, żeby to wszystko mi się ładnie odklejało, to troszkę sobie zawsze moczę. Wtedy to lepiej nam od tej foremki odchodzi. I cyk. No, to powinienem nad tym robić, to nie miałbym strat. Ok, i ładnie odbijamy. Ugniatamy, żeby nam się... O, i tak troszeczkę sobie tutaj... Ja akurat tutaj nie mam takiego cwancyku żadnego, żeby ten koszyk ładnie wyciągnąć, ten podajnik, więc sobie po prostu z boku go naciskam. O, i to mi się ładnie wszystko wyciąga. No i robimy rzut. Rzut w miejsce, tak jak już mówiłem, tam mniej więcej na koniec, na różek tych trzcin. O, trochę dalej, ale też może być. Zobaczymy najpierw. Troszkę bliżej powinienem rzucić, ale to nic. Teraz zestaw niech nam się ładnie ułoży. Jak to się nam troszeczkę ułoży, to sobie to naciągam. Tak, żebym szczytówkę miał przygiętą. Czasami są brania takie, że tą szczytówkę nam prostuje. Już takie też mi się zdarzyło. Więc sobie to wszystko naciągnę. Nie za gwałtownie, żeby tego koszyka nie przesuwać tam gdzieś. A jak go przesuniemy, to wtedy nasza przynęta nam wypadnie i zostanie gdzieś w tyle. A to chodzi o to, że to ma być w naszej zanęcie. O, i tyle. I czekamy. No i tutaj też przy okazji tego method feedera, będę łowił na sprzęt, który kilka odcinków temu pokazywałem Wam w takim odcinku unboxingowym. Kij Dama, seria Detek, kij dedykowany do method feedera, 3,30 długi, ciężar wyrzutowy do 60 gram. Bardzo fajny, lekki, smukły, bardzo fajnie się z niego rzuca, bardzo przyjemnie się na nim holuje, bo już miałem okazję sprawdzić, więc teraz tylko zobaczymy, jak z trwałością tego sprzętu, ale pierwsze wrażenie eleganckie. I do tego kołowrotek Quick, to jest Quick 6, wielkość 4000, płytka szpula, przedni hamulec, to jest też kołowrotek dedykowany do method feeder. Łowię na plecionkę, nie wiem, czy robię dobrze, ale ja nie lubię żyłek, o czym pewnie już wiecie. Gdzie tylko mogę, stosuję plecionki. O, i ta zanęta mokra, o której Wam mówiłem, ja chyba dzisiaj tylko tego będę używał. Bardzo fajna sprawa, zobaczcie, po otwarciu z paczki ona, o, już nam się fajnie klei. Bardzo fajnie, szybko pracuje. Natomiast ci, co chcą mieć pełną kontrolę nad zanętą, jej przygotowaniem, kleistością, pracą, no to mogą sobie oczywiście wybrać taką samą zanętę, tyle że w wersji suchej. O, jak jest więcej czasu, to ja również z tego będę oczywiście korzystał. Dobra, przerzucimy jeszcze raz zestaw. Zmienię sobie od razu dumbellsa. Raz jakiś czas temu założyłem truskawkowy krem. Niestety bez efektów, więc wrócę sobie do kwasu masłowego. Pokażę Wam od razu, jak zakładam przynętę. I mam przypony z włosem z tak zwaną gumką. O, wygląda to, może zdejmę, pokażę Wam od nowa, jak zakładam. Mamy włos z gumeczką, urządzenie do rozwierania gumki. Wkładamy, rozwieramy tą gumkę i zakładamy sobie, wkładamy w to dumbellsa. O, pyk. I ściągamy. I mamy bardzo ładnie, proszę zobaczyć, założone. No i oczywiście pakujemy z powrotem całość do foremki. Ładnie sobie odciskamy. Pyk, proszę zobaczyć. O, elegancja Francja. Szybko i miejmy nadzieję skutecznie. I do wody teraz. Do wody. O, znowu przy trzcinkach.
Idealnie, no tutaj no niestety będę musiał, jak ryba będzie, to tak jak wam mówiłem, szybko holować dosyć siłowo, żeby ten pierwszy moment tutaj wyciągnąć tą rybę, żeby ona mi nie poszła w bok w trzcinę. Powolutku słońce zaczyna już nam spadać, jest już tak delikatnie nad lasem. To jest mniej więcej ta pora, gdzie no jeszcze chwila i powinny zacząć się tutaj brania, tak więc teraz trzeba wzmożyć czujność, usiąść przy wędce, bo te brania są tutaj, no bo to jest na krótkim dystansie i na plecionce, więc to jest bardzo szybkie, takie energiczne. Tutaj potrafi kij z podpórek wyrywać, więc trzeba być bardzo czujnym, bo każda chwila, jaką damy rybie na to, żeby sobie tam gdzieś pociągnęła ten zestaw, no to jest ryzyko, że ona tam no, będzie miała czas na to, żeby w te trzciny próbować wejść. Tutaj po braniu szybko kij podnosimy i siłowo ją będę próbował wyciągnąć tak, żeby mi w te trzciny nie poszła, a później jak już sobie wyjdzie tutaj na wodę, no to będzie czas do tego, żeby sobie ta ryba trochę pochodziła. No zobaczymy, miejmy nadzieję, że wieczór przyniesie jakieś brania. Mam naprawdę głęboką nadzieję. O, już chcę w trzcinę iść. Ja. O. Na wodzie to już jest nasz. Mam nadzieję. Karpik. Malutki,
Ale sztuka.
ale sztuka. Opa.
O, kochany. Jest patelniowy.
<laughs>
Kolacyjny.
Nie, nie. O, karpiczek. Zostałem karpiarzem oficjalnie, to już drugi karp, to już chyba jestem karpiarzem. Na metodę, cel osiągnięty. Wypuszczamy, łowimy dalej. O, nie jemy takich karpi.
Nie, one szkodzą. Nie, nie, żartuję. Po prostu to się... Rybę to się kupuje, jak chce się zjeść, to w sklepie się kupuje od rybaka, który wyhodował.
O, to jest tak. Łowisko wędkarskie to jest.
Ma służyć przyjemności łowieniu ryb.
Odpoczynku.
Także szacunku trochę do pracy ludzi, którzy tutaj naprawdę bardzo dużo tej pracy wkładają. Karpiczek niewielki, ale zabawa fajna, emocje są. A o to chyba chodzi w wędkarstwie. Zanim słonko nam nie spadnie, łowimy szybko dalej, bez zbędnych tutaj, bez zbędnego teoretyzowania. O. One tutaj widać o tej porze podchodzą, bo wczoraj tak samo właśnie. Tam chwilę posiedziałem, mówię, idę tu zobaczyć.
A tu zmieniasz?
O, mi gumka pękła.
Zdarza się, stare są.
No i co teraz powiesz?
Co ja powiem?
Teraz jesteś taki mądry?
Nie, no jeszcze 24 godziny i przyjeżdżam na karpie. Tylko z tym, że na duże karpie, Pawełku, duże karpie.
Słuchaj, muszę ci powiedzieć, że karp to jest dopiero ryba.
I tu masz rację, widzisz, a jeszcze w ubiegłym roku mówiłeś co innego. I zobacz, <laughs> jak niewiele trzeba.
Jak ja się... Słuchaj, no ludzie się mylą, nie? Odnajdują później właściwe ścieżki.
No, cieszy mnie, że wiesz co, że znalazłeś odpowiednią drogę, nie?
<laughs> No mnie też.
Cieszy mnie to bardzo.
Robi się już coraz ciemniej, za chwilę będzie zupełnie ciemno, więc ja się powoli zwijam. Dzisiaj bez wielkiego szału, wczoraj było dużo lepiej. Wczoraj tutaj byłem, to na sam zachód trzy takie karpiki udało się poholować. Co prawda coś tam też mi poszło w krzaki, coś tam wyjęte, ale działo się dużo więcej. No dzisiaj było dużo słabiej, ale tak to chyba jest i o to chyba w tym wszystkim chodzi, że tak do końca nigdy nie wiemy, o co tym rybom chodzi. Jedno jest pewne, w tej wodzie ryba jest, dlatego zawitamy tutaj w tym roku jeszcze nieraz i spróbujemy się do tych rybek dobrać. Pozdrawiam wszystkich gorąco i serdecznie. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja i do następnego razu. Panie podbierak! Karpik.
Masz? Siona karpisiona. Sion, sion, karpisią.
Tyk. To taki nawet nie do zdjęcia, nie? Kurwa, od razu może ten.
Sion, sion, karpisią.
O.